Następnie dwoma palcami wskazującym i środkowym obejmij żuchwę. Przemasuj od trzech do dziesięciu razy w stronę uszu. Następnie przed uszami w okolicach żwaczy przesuń skórę w dół i za uszami też w dół. Przesuń limfę od razu nad obojczyki. Tak samo na drugą stronę. Następnie przechodzimy do miejsc pod oczami, policzki i okolice ust. Przemasuj od środka twarzy palcem wskazującym i kciukiem przesuwaj w stronę uszu i skroni. Przyłóż palce jednej ręki w okolicach nosa i przemasuj skórę wzdłuż policzków w stronę uszu.